I ruszyły. Wolny początek, Anwar na czele. O, teraz rozkręca nam się wyścig. Anwar, Eliades, Bieszan i Cromwell. To jest czołówka, później odstęp, Kimat, Kosynier, Palmir, Gabon oraz Efate. Prowadzi Anwar. Anwar, Bieszan, Anwar, Bieszan, Eliades Amor i na czwartej pozycji Cromwell. Oj, bardzo mocny początek, ho, ho, ho. Na czele Anwar. Anwar, Bieszan, Eliades, Cromwell. Później duży odstęp. Ale za moment konie pojawią się już na prostej finiszowej, na którą wyprowadza Anwar. Anwar bardzo lekko polem Bieszan między tymi dwoma końmi Eliades. Bardzo lekko galopuje Gabon w ręku. Ucieka Anwar. Anwar z pola finiszuje Cromwell. Anwar, Anwar, Gabon, Anwar, Gabon. Gabon dobiera się już do Anwara. Anwar ma jeszcze przewagę. Mocno Dżokej Abajew pracuje, uczeń Nowak go atakuje, ale do celownika dociągnął. Anwar wygrywa na drugim miejscu, Gabon na trzeciej pozycji, Kimat i na czwartym miejscu kończy wyścig Cromwell.